Nie chcę uważać się za jakiegoś mądrale, który wie wszystko o tej grze i jest w niej najlepszy, ponieważ jak zobaczymy w ogóle na sam leaderboard, zaledwie dwadzieścia siedem tysięcy P, dwadzieścia osiem tysięcy killi zrobiłem w tym tygodniu, więc jestem na czterysta, czterysta cztery tysięcznym miejscu w tabeli, więc daleko mi do tych topowych graczy. Jednakże zauważyłem, że ostatnio robi coraz więcej osób challenge i z jakiegoś powodu traktują challenge A F K jako ten jeden z najtrudniejszych. I ja chcę dzisiaj pokazać wam najprawdopodobniej najlepszy setup i najłatwiejszy setup, aby go wykonać w, nie wiem, naj... powiedziałbym, że w jedną próbę, jednakże czasami możemy mieć pecha z R N G, więc powiedzmy w najbliższe pięć prób, e, z czego te cztery pierwsze e, będą bardzo krótkie, no bo będziemy w razie czego e, resetować. Ja oczywiście tego resetu nie pokażę, e, ale możecie mi uwierzyć na słowo, e, że może uda nam się zrobić to po prostu za pierwszym razem i tyle. E, Co, co trzeba zrobić, żeby zrobić ten challenge najprostszym, to oczywiście mieć toggler z shopa, jeżeli tego jeszcze nie macie, e, to umożliwia nam wyłączenie i włączenie um, itemów, które zakupiliśmy. Te bazowe muszą zostać, no ale to te bazowe nas, nas aż tak bardzo nie obchodzą. E, w sensie nie, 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 nie zaszkodzą nam aż tak bardzo. No i w unlockach, tak jak powiedziałem, w weaponsach ustawicie sobie co chcecie. Możecie mieć tutaj wiele setupów, weźcie sobie bronie, jakie uważacie za słuszne. Jednakże z racji tego, że gramy pod projectile, zaraz wam to jeszcze wytłumaczę dalej w tomach, to ja biorę sobie The Executionera, Blood Magic oraz Katanę. Aegis nie włączam, ponieważ będziemy grali Ateną, więc ten Aegis i tak się będzie pojawiał. W tomach e, dwa kluczowe tomy według mnie to jest Attraction Tome, inaczej expa nie będziemy zbytnio zdobywać, oraz Quantity Tome, aby mieć dodatkowe projectile do naszego Aegisa, żeby móc przyjąć w razie na siebie więcej obrażeń. Teraz ten Bloody Tome jest takim pięćdziesiąt pięćdziesiąt, jednakże mi się on podoba, czyli Lifesteal, że w razie czego jak stracimy jakieś H P, to jeżeli będziemy mieli ten tom, będziemy mogli się po prostu wyleczyć z tego, co straciliśmy. Można to zastąpić Regen Tomem oczywiście, ale wydaje mi się, że hit rate, jaki będziemy posiadać, będzie dawał, tutaj będzie lepsze po prostu value niż z regeneracji. A regenerację możemy mieć też farta, że trafimy może ze skrzynki, o ile nie wpakuje nas w skarpetki, które są bardzo częstym trafem w tych runach. Oczywiście możemy wziąć dwie rzeczy, ale jeżeli jednej z tych rzeczy nie weźmiemy, to możemy sobie zawsze aktywować Exp Tome'a, żeby mieć po prostu wyższy level. Wiadomo, im wyższy level, tym więcej upgrade'ów, tym lepsze torny na Atenie, tym po prostu lepsze survi. Ale tak to ogólnie, jeżeli chodzi o czwarty tom, to jeżeli sobie zrobimy te dwa i któryś z tych, potem co chcecie, sobie bierzecie. A w itemach, no można sobie, mówię, wyłączyć skarpetki, czy też po prostu wyłączyć jakieś wszelkie itemy, które niekoniecznie by nam pomogły, jak na przykład difficulty, ale bądźmy szczerzy, tych skrzynek otworzę może jedną, dwie, może czasami trzy komuś się uda, jak zabije się boss dosłownie na nich, ale no tak czy siak te itemy aż tak wielkiego znaczenia nie mają. Na pewno darmowym winem jest na przykład dostanie ogniska, czy też Idle Juice, czy innych rzeczy, które się skalują ze staniem w miejscu, no ale Szanujmy się, jakie mamy szanse, że to trafimy. No i oczywiście, jak powiedziałem, Atena, Challenge, A F Gaming, Confirm i wchodzimy. Co robimy? Stoimy. Stoimy i się modlimy, możemy sobie oczywiście zobaczyć, co w normalnym runie mielibyśmy w naszej okolicy. Mam tutaj e, mikrofalówkę, bossa. Um, tam ktoś sto, coś stoi, ale nie wiem dokładnie co. E, mamy też oczywiście jeden z beaconów. No, fajnie by było e, mieć taki szybki beacon, to mamy nawet skrzyneczkę, no ale to nie jest po prostu dla nas. Co my tutaj trafiamy? Z pierwszych upgrade'ów e, często jest warto wziąć broń, ponieważ pomimo tego, że katana spowoduje, że czasami zabije nam jakiegoś przeciwnika dalej niż powinna i przez to expa nie dostaniemy, umożliwia nam przeżycie dalsze. Bo bez broni, no szanujmy się. Co mi po tym, że dostanę na przykład Attraction Tome, jeżeli ja po prostu nie przeżyję do tego, e, nie wiem, nawet trzeciego, czwartego levela, tak? E, to sobie refreshujemy, e, modlimy się za każdym razem, że dostaniemy um, oczywiście e, upgrade'y, które chcemy, ale najlepiej jest w momencie, kiedy widzimy że taki upgrade typu Aegis, większym damage'em i size'em, który niekoniecznie jest nam dobrym upgrade'em, żeby użyć Banisha i na przykład tutaj Silver Gain, no nie będzie nam potrzebny. Mamy tę skrzynkę i zobaczcie. Okej, dostaliśmy wrench, no to to jest kolejny item, który można byłoby wyłączyć, tak? No bo jednak z wrencha też zbytnio nie skorzystamy, chociaż przyznam, że raz miałem taki run, um, gdzie um, walnęło mnie do beacona, jak ja robiłem dla siebie ten challenge, bo musiałem resetować, no dostałem ten właśnie wrench i akurat w beacon mnie wepchnęło o, od wybuchu, więc może być czasami przydatny, ale no bądźmy szczerzy, value zerowe. Mamy teraz Attraction Tome, więc chętnie sobie go przyjmę, żeby oczywiście wbić sobie ten level. E, możemy wziąć teraz też od razu Blood Magic, żeby mieć dodatkową broń, czyli dodatkowe hit rate'y, które nam będą tutaj ratować nasz tyłek. E, no i teraz najfajniej byłoby dostać Lifesteal Tome'a, ponieważ mamy tylko już półtorej minuty do tego, aby pojawił się nasz pierwszy boss, więc musimy mieć też na uwadze, że każde teraz H P, które stracimy, no potem nam się odbije e, po prostu na nas. Ewentualnie projectile, że dodatkowy, żeby był, no bo to też oczywiście e, e, ułatwi nam e, przeżycie. Możemy też wziąć Shield Tome, zawsze mi się wydaje, że to jest też całkiem spoko, ponieważ przypominam, Shield Tome, czyli ogólnie jakakolwiek wartość shielda powoduje, że jesteśmy anty-one-shotowi, więc to jest zawsze jeden, minimum jeden dodatkowy hit, który możemy przyjąć e, na siebie. E, ja w tym momencie, szczerze mówiąc, no myślę o tym Regen Tomie, ale nie, ja, ja to z, zrefreshuję. Eee, jeszcze raz możemy zrefreshować. Gold nam się nie przyda do niczego, więc mogę tak sobie robić. No niestety, e, albo stety, no powiedzmy Attraction Tome musimy sobie tutaj wybrać. Jeżeli nie macie jeszcze zrobionego u mnie challenge'u za wbicie Attraction Tome'a, ponieważ zazwyczaj nikt nie gra tego w normalnych runach, to to jest odpowiednie miejsce, żeby to zrobić, więc jak walniecie go chyba do ósmego levelu, jeżeli się nie mylę, to odblokujecie item e, na kolejne runy, więc warto o tym e, pomyśleć w momencie, kiedy macie już tam jakiś mocniejszy setup, e, którym czujecie się pewnie. E, Czemu nie zrobić dwóch pieczeni na jednym ogniu? Tutaj znowu mamy tylko ewentualny damage e, od e, katany, więc sobie go rozwiniemy. Jakby były projectile na Aegis, na Aegis, Aegis, nie, na tarczy, to warto to wziąć, ponieważ każdy dodatkowy projectile e, powoduje, że możemy przyjąć więcej hitów od bossa, a on, no to, to nie są, z nim nie są po prostu e, łatwe walki, tak? To nie są już wtedy przelewki, że my sobie po prostu idziemy na bossa, wow, możemy unikać tego i, e, i tak dalej. Nie, on będzie nas pchał, on będzie nas atakował. E, nie jest to przyjemne, e, przyjemna sytuacja, w której się wtedy możemy znaleźć, tak? No i teraz oczywiście, jak powiedziałem, jakbyśmy mieli odblokowany Exp Tome i na przykład go teraz trafili, no to ten level nam wbił zdecydowanie szybciej, no ale niestety tak e, nie ma, więc fajnie by było, no nie mogę trafić. Nie mogę trafić cały czas na dodatkowe projectile lub na Executionera, bo jedno i drugie by nam po prostu podało, pomogło w e, przeżyciu, plus nie mamy lifesteala. A brak lifesteala, tak jak powiedziałem, jest też e, bardzo e, no, bolesny, tak? No bo jednak nie mamy jak się wyleczyć, Regen Tomu też, e, Regen Tome też zignorowałem, więc nie mamy jakby się jak leczyć pasywnie. No a z itemów też nic nam nie wypadło. Jeszcze tutaj elitka nam wjechała na łeb idealnie przed bossem. Ok, mamy The Executionera, więc może nam tutaj pomoże jakoś to wyklirować, zanim przyjdzie boss. Mamy tutaj tarczę, jakby no wepchnął nas w tarczę. Fenomenalnie. Fenomenalnie. Jeszcze nas pcha cała stronę expa. No, o co więcej można było prosić? O to, żeby teraz jeszcze wepchnęli nas w skrzynkę. Nie musicie bazować na takim R N G, bo ja straciłem R N G na tym, że na przykład nie trafiłem lifestealowej książki i bardzo długo czekałem na broń, więc straciłem dużo życia. Więc ten shield, no na pewno pomógł nam w tym runie, ale nie martwcie się, naprawdę dacie radę bez niego. Powinniście przynajmniej. Jak traficie proże, lifesteal toma, przynajmniej jednego, bez problemu. No i co? I teraz będę się patrzył na tą skrzynkę. Skrzynka, która będzie mnie teasować, bo najprawdopodobniej do niej nie trafię, a nawet jeżeli trafię, to dostaniemy kolejnego wrencha, dostaniemy kolejne soksy. Czasami nawet lepiej, żeby go nie dostać, żeby się nie denerwować. Eee, no dalej, jak widzimy, nie, mo nie możemy dostać, tak? Tracę cały gold na, re na refreshowanie i nie dostajemy nic. Więc w tym momencie ja wezmę sobie po prostu damage, jako na naszą czwartą flex książkę, eee, żeby po prostu mieć zwiększone obrażenia, bo pamiętajmy, kolejny boss, który się pojawi tam w przyszłości, nie będzie już tak prosty. Nie możemy polegać na tym, że, możemy, że dostaniemy znowu e, książkę z shieldem, tak? Swarm też może być problematyczny, jednakże wydaje mi się, że mamy wystarczająco damage, żeby to jakoś odbić. No i teraz już muszę wziąć po prostu regen, więc nie będziemy mogli polegać na lifestealu, tylko musimy polegać na tym, żeby nas po prostu cały czas leczyć. Patrzcie, atomówka. Jaka byłaby teraz idealna na wyczyszczenie tego, no ale nie mamy tego. Eee, The Executioner. Z większym damage'em będziemy mogli sobie ich łatwiej zabijać, jednakże fajnie byłoby dostać od do niego projectile, abym mógł ich atakować po prostu więcej. Uwaga, czy będą soksy?
Nie, będzie dodatkowy movement speed za dostanie damage'u. Dzięki. Dzięki, na pewno. Projectile, ok. Projectile nam teraz bardzo ułatwią robotę, ponieważ no i Katana, i Dead Executioner, i Blood Magic będzie atakował parę targetów naraz. Możemy teraz sobie zwiększyć jeszcze Pick Up Tome, żeby mieć jeszcze dalszy ten zasięg zbierania tego expo, jak, ponieważ jak widzimy, dookoła nas jest jeszcze sporo expo do zebrania. Um, zwiększę sobie regen, ponieważ tak powiedziałem, nie mamy lifesteala, więc przyda nam się zdecydowanie ten większy e, regen. Nawet wydaje mi się, że będę skupiał się na tym, żeby go upgrade'ować, ponieważ jeżeli ktoś jeszcze nie wie, jak to się przelicza, e, plus czterdzieści regena nie znaczy, że leczymy się czterdzieści na sekundę, czy coś w tym stylu, tylko to jest e, chyba czterdzieści na minutę przelicznik, czy jakoś tak. Więc dopóki nie mamy jakby przynajmniej wartości sześćdziesiąt, to nie mamy jakby leczenia na sekundę, więc każde więcej będzie nas tutaj o wiele bardziej ratował. No i znowu jest skrzynka, która będzie nas teasowała, atomówka, którą mam nadzieję, że może, nie wiem, przyjdzie z tamtej strony boss i nas wepchnie w nią w tamtym momencie. Okej, dodatkowe projectile na katanie to jest bardzo dobry upgrade, bo to nam jeszcze bardziej będzie nam wszystko tutaj czyściło. Um, więc nie będę się musiał aż tak bardzo martwić o te, o te nadchodzące potencjalnie elitki, chociaż jak widać tutaj nam dosłownie teraz stanęły na głowie e, i e, tak troszeczkę mówiły, chodź, chodź, chodź do mnie, no dawaj, nie, nie trzymaj mnie, zaraz mu przydzwonię, no ale nic się w tym wypadku nie stało i sobie stoimy. I stoimy dalej i czekamy. Potencjalnie jakieś upgrade'y mogą nam jeszcze wpaść, jeżeli chodzi o tą skrzynkę. Dobre? No tak, ognisko. E, co my tutaj mamy? Projectile z katany lub projectile z, z Aegis. Przyznam się szczerze, projectile na Aegis mają w tym runie o wiele większą wartość, niż wam się wydaje, ponieważ tak jak powiedziałem, e, jak widzicie, w sumie już on już channelował na sam koniec ten Stone Golem, ten hit, który robił te czerwone kulki od ziemi. Jeżeli nie miałbym tej Aegisa i tarczy oczywiście, no bo ten run jest oparty na tarczy niestety, e, więc troszeczkę zły przykład do filmiku, ale uwierzcie mi, że mówię, dalibyśmy radę bez niego. A to e, im więcej Aegisów, tym jesteśmy w stanie bardziej to wszystko przyjąć na siebie. No i mam tutaj dodatkowe projectile, więc będziemy już mieli pięć. Um, na następnym bossie najprawdopodobniej się nie uda drugi raz trafić shielda, więc musimy mieć jakby te dodatkowe hitki, tak? Dobrze nam teraz tutaj wszystko wyczyściło, bo no, zaczęło się robić coraz, e, coraz cieplej mi e, pod tyłkiem. No i ogólnie, jakby ktoś się zastanawiał, my nie musimy robić tego bossa, żeby nie było, że find the boss portal się tym przejmujecie. Nie, nie. My to chodzimy tylko do Final Swarma. To, czy potem zginiemy w pierwszej sekundzie, czy w trzydziestej, już nie będzie miało żadnego znaczenia. Pick up range weźmy sobie jeszcze większy minimalnie. Jakby teraz takie elitki z tej do...
Elitki z tego dołu podeszły i nas wepchnęły do góry, byłoby fenomenalnie. Albo na, na... Nie, dobra, nie. Chciałem powiedzieć, że może wybuchowe pająki jakby się pojawiły, one są też denerwującymi mobami. Jeżeli je traficie, nie będziecie mieli dużo projectile na Aegisach, finito. Ale może was fajnie przepchnąć właśnie czasami do, tak mówiłem, do beacona by mogło tutaj wepchnąć. Albo nawet na bossa, striggerować bossa, byłoby to ciekawe um, doświadczenie. Jeżeli nie macie Attraction Toma, w tym wypadku bym brał dalej Attraction Toma, jednakże ja chcę, żeby po prostu zapewnić sobie przeży-, przeżywalność, więc te projectile, bo jak powiedziałem, na samym początku miałem bardzo wielki problem z projectilami, których nie dostawałem, no i to się e, zdecydowanie odbija na nas potem e, w dalszym etapie gry. Tutaj regen, żeby nam e, lepiej wszystko w razie leczyło, jeżeli z każdej straty z tego swarma, ponieważ za pół minuty no, pojawi się nam jeszcze dodatkowy boss, e, więc będzie z nami o wiele e, gorzej. Dodatkowy projectile z The Executionera, żeby walił e, kilka razy e, więcej, no, aż raz więcej e, i nam to wszystko pięknie tutaj e, czyścił. Plus jeżeli nie macie jeszcze zrobionego też achievementa za The Executionera, też się nam tutaj tu oczywiście powbija. E, pamiętajcie, bronie, jeżeli ich jeszcze nie macie, nie są jakby must have do tego przejścia. Ja za moim pierwszym podejściem miałem katanę, The Executionera nie miałem, chyba rakietami sobie w ogóle czyściłem, tylko że z nim był problem o tym, przez to, że właśnie ten range, którego zabijałem moby się był dość spory. Um, a tak samo Blood Magica nie miałem, więc jest wiele opcji broni, które możemy użyć. Wired da e, Wireless Dagger jest dobrą, dobrą bronią. On fajnie czyści, odbija się od przeciwników, więc nawet za wzięcie na początku jednego mo możemy sobie zabijać dwa moby. E, Bone ma też potencjał. Mówię, wiele możliwości. No i mam teraz drugiego bossa, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Będzie nas pchał w życie, więc to nas też oczywiście ratuje, ale zobaczcie, jak my go meltujemy. Tutaj nas trochę odepchnie, on tam sobie stanął i my go zabiliśmy. Czy serducho miało tutaj znaczenie? Możliwe, ale powtarzam, znowu nie mamy cały czas lifesteala. Znaczy już go nie będę miał. Wy, jeżeli będziecie tylko mieli lifesteala, będziecie mogli się nim leczyć więcej. Jeżeli będziecie mieli dobry trigger rate, też się od niego wyleczycie. Każdy mobek, który podchodzi obok, też będzie was leczył, więc te wszystkie hity, które będą wychodzić gdzieś, to jest leczenie. Zawsze możecie zrobić mój setup. Jak widać, jest skuteczny. Pamiętajcie, po prostu o projectilach i o ściąganiu magnesikiem naszych wszelkich expów. Tak jak powiedziałem też, exp by nam tutaj też ułatwił e, przeżywalność, e, ponieważ bi, bi, znaczy inaczej, nie przeżywalność, co łatwiznę z biciem niektórych rzeczy, no nie, więcej expa, więc możemy mieć szybsze upgrade'y i tak by się to ze sobą przeliczało. Tutaj możemy już brać cokolwiek, bo swarmy, nawet te małe, bo już nie będzie takiego dużego swarmu e, ważnego, nie są w stanie, wydaje mi się, nas załatwić. W ogóle co na mnie stoi? A, bo my jesteśmy pod drzewem, więc jeszcze idealnie każdy mobek, który, który próbuje podejść, chce nam się wpakować na drzewo. Pojawiły się wybuchowe e, pająki na te ostatnie czterdzieści parę sekund, ale nie wydaje mi się, żeby one były na tyle mocne, żeby nam tutaj coś się mogło jeszcze wydarzyć. No mogę więcej większy H P regen, żeby mieć pewność, że się wyleczę, jednakże ja wezmę projectile dodatkowe, żeby atakować więcej um, mobów. Projectile Aegis, projectile w Katanie, projectile w Dead Executionerze i projectile w Blood Magicu. To jest najgorszy setup, jaki możemy mieć, czyli w momencie, kiedy postawimy się pod górą, ponieważ jak teraz nam spadnie coś na łeb, to możemy mieć e, bursta kilkuhitowego, stracić wszelkie Aegisy i kończy to naszą po prostu śmiercią. Jednakże wydaje mi się, że właśnie naszym trigger rate'em jestem bezpieczny, plus odepchnęło nas od tej ściany tak czy siak, więc nie powinno się nic wydarzyć. sześć sekund, no niech nas nawet wywali do bossa. Jak szkoda, szkoda. Chciałbym zobaczyć, czy byłbym w stanie z, e, z tym setupem zabić bossa. No ale niestety A F Gaming, Challenge Complete i jedyne co nam to zostało, to patrzenie na te duchy. Może będzie sytuacja, w której nas jeszcze wepchnie coś tam do bossa? Nie, nie, nie wepchniemy nas do bossa, no, chociaż sobie dzban otworzyłem, no ale ten dzban niestety nam nic nie daje. No i poza tym, jeżeli dojdzie do tych mobów, które będą nas w stanie przepchnąć, to będą już te moby, które nas są w stanie zabić, więc nieważne jakiego bym bossa wtedy odpalił, nawet jeżeli miałby z tysiąc H P, to nie wydaje mi się, że miał czas na to, żeby go po prostu ukatrupić. Więc to było na tyle, jeżeli chodzi o A F Challenge. Jeżeli uważacie, uważacie, że e, wam to jakoś pomoże, to jestem z tego e, powodu szczęśliwy. E, ja ogólnie streamuję gierkę na Twitchu, więc jeżeli chcecie zobaczyć jakieś takie e, normalne runy, a nie challenge'owe, to tam zapraszam. E, będzie, ostatnio pokonaliśmy już drugiego bossa, czyli w końcu będę mógł się skupić na tym, żeby robić normalne runy pod leaderboardy, albo przynajmniej uczyć się ich, ponieważ ja ich jeszcze nie potrafię. Plus e, tam jeszcze zostało parę mm, achievementów do odblokowania, e, dokładnie trzy, więc też nad nimi się będę najprawdopodobniej skupiał. E, dwa z nich są bardzo proste. E, jeden z nich wydaje mi się dość skomplikowany i jest chyba jednym z najbardziej rzadszych, z najrzadszych ogólnie e, achievementów, które są e, z Megabonka, więc ob-, obstawiam, że będzie go trudno zrobić, ale skoro ma go parę osób, to znaczy nie jest niewykonalny. A teraz jeszcze chciałem zobaczyć coś ze statystykami, żeby się e, upewnić. Jak widzimy, e, powiedziałem o damage'u Katany i The Executionera mają wystarczająco D P S, żeby to wszystko czyścić na tych nawet poziomach. No Blood Magic jest, mówię, wzięty po to tylko, żeby po prostu atakował gdzieś w dystansie losowe moby, plus potencjalnie nabijał nam tam parę e, punktów życia, ale jak widzimy, zostawiłem go na pierwszym levelu, ponieważ nie ma jednej większej wartości. No i itemy, no, no co mi po nich? Nic nie było po nich, więc ważne są tomy. E, nawet wydaje mi się, że z Regenem było mi lepiej niż z Lifestealem.
To jest do, was, do waszej um, oceny, e, ale widać, ten challenge nie jest tak ciężki, jakby się wydawało. Wystarczy odpowiedni setup i odpowiednia postać, ponieważ widziałem, że ludzie kombinowali z tymi postaciami e, na wszelakie sposoby. Od razu też powiem, jeżeli nie macie jeszcze Ateny, ale macie chociaż Aegis odblokowany, to możecie spróbować jeszcze e, Mega Chadem zrobić to. Też wydaje mi się, że jest potencjał, e, żeby to wykonać, a, ale po prostu uważam, że Atena jest lepsza. I tyle. Więc e, to ma tyle. Dziękuję wam za oglądanie i cóż, siemanko, peace, yo!